Przygotowujecie się w Zakopanem pod kątem jakiejś imprezy ważnej?
Witam serdecznie. Tak, no ja jestem tutaj pod kątem mojej przyszłej walki pierwszego października na gali K S W w Zielonej Górze. Tam będę miał walkę wieczoru, więc trzeba zrobić dobrą podbudowę pod całe przygotowania i miałem okazję być już w Karpaczu, a teraz właśnie korzystam z naszych pierwszych pięknych gór w, tutaj w Zakopanem.
Przygotowania chyba takie intensywne, wycieczki w góry też są.
No oczywiście, przede wszystkim jesteśmy tutaj po to, żeby korzystać z dobrodziejstwa gór. Także dużo chodzenia, dużo biegania, dużo jeżdżenia na rowerze. I oprócz tego jeszcze mam tutaj przyjemność robienia, yy, treningów, uczenia się techniki naprawdę od wybitnych zapaśników, bo to akurat jest zgrupowanie też zapaśników naszych. Akurat oni są przed Rio, więc oni troszkę lżej i też mogą przekazywać wiedzę. Także naprawdę duży zastrzyk wiedzy.
Warunki komfortowe?
Oczywiście tutaj w COSie zawsze są, pełna baza jest przygotowana, jeżeli chodzi o przygotowania dla sportowców. I każdy, kto sobie cokolwiek wymyśli, to po prostu możemy tutaj wszystko sobie zrealizować od treningu siłowych po, po odnowę biologiczną do naprawdę komfortowego mieszkania.